Dzień dobry Państwu, to są Interesy. Ja nazywam się Bartosz Majewski, a dzisiaj na warsztat bierzemy książkę Made in America, albo po prostu Amerykański sen. Jej autorem jest Sam Walton, czyli założyciel Walmartu oraz Sam's Club. Książka została wydana w Ameryce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a w Polsce wydała ją grupa wydawnicza Foksal. Jeśli ktoś nie zna angielskiego, to mógł sobie ją po polsku przeczytać w dniu polskiej premiery, jedyne dwadzieścia trzy lata po tym, jak nastąpiła amerykańska. Uczcie się angielskiego, kochani, bo język wyznacza wasze horyzonty i jak go znacie, to nie musicie żyć według kalendarza polskiego rynku wydawniczego. Ale do książki, bo mamy do czynienia z dziełem po prostu wielkim. Sam Walton w wieku siedemdziesięciu czterech lat pisał ją de facto na łożu śmierci. Facet był jednym z najbogatszych ludzi na świecie. Forbes w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku ogłosił go nawet tym najbogatszym. To jest książka autobiograficzna, a ponieważ sam był nierozerwalnie związany z firmą, można się z niej mnóstwo nauczyć o handlu detalicznym, a także życiu rodzinnym. Sam i Helen mieli czwórkę dzieci i jedenaścioro wnuków. I od rodziny zacznijmy, oddajmy głos do Alice, czyli córki Sama Waltona. Kiedy byliśmy dziećmi, wszyscy w jakiś sposób pracowaliśmy w firmie. Jako pięciolatka obsługiwałam stoisko z cukierkami albo stałam przy maszynie do popcornu. Interesy były częścią naszego codziennego życia, a tematy biznesowe zawsze pojawiały się w rozmowach przy obiedzie. Słyszeliśmy dużo na temat długów, które trzeba było zaciągnąć, żeby otwierać nowe sklepy i martwiłam się z tego powodu. Pamiętam, że kiedyś zwierzyłam się mojej przyjaciółce. Wybuchłam płaczem i powiedziałam: nie wiem, co z nami będzie. Tata jest winny mnóstwo pieniędzy, jednak nie zaprzestaje otwierania nowych sklepów. Wielu przedsiębiorców bardzo nie chce, żeby ich dzieci zostawały przedsiębiorcami właśnie z powodu tego, że rozumieją, jaka jest cena do zapłacenia za praktykowanie tej roboty. Walton chyba nie miał tego typu obiekcji. Bardzo lubię ten fragment również dlatego, że pokazuje, że rachunek za ten styl życia płaci również rodzina, a nie tylko my sami. Pozostając w temacie, oddajmy głos Jimowi Waltonowi. Tata stale powtarzał, że trzeba być elastycznym. Nie odbyliśmy nigdy żadnej rodzinnej wycieczki, której program nie zmieniłby się przynajmniej raz w jej trakcie. Nie słyszeliśmy też, aby wyjazd firmowy odbył się zgodnie z określonym planem. Wiele lat później wszyscy mieli ubaw z dziennikarzy i ujawnień opracowań, które przedstawiają ojca jako wielkiego stratega, mistrza schematów, wprowadzającego je szczegółowo w życie. Naturalnym żywiołem ojca jest zmiana. Żadna decyzja nie była niepowtarzalna. Mnie to strasznie bawi, no bo Stanisław Stomma powiedział kiedyś, że w P R L czytał gazetę, a potem wyglądał przez okno i nie zgadzało mu się jedno z drugim. A potem dodał, że w trzeciej R P też mu się nie zgadza. Jak widać, problem nie dotyczy tylko naszego kraju, tylko w ogóle mediów szerzej, szczególnie tych, które opisują biznesową rzeczywistość, chociaż chyba nie o tym mówił Stomma.
Ostatnio miałem taką sytuację, w której na przykład autoryzowałem wywiad w pewnym medium, a następnie ten wywiad wyszedł w formie nieco skróconej. No i w trakcie tego skracania redaktorowi wkradł się błąd, przez co wywiad wyszedł w formie wewnętrznie sprzecznej. Uważajcie na to, co czytacie w gazetach, bo z prawdziwością informacji też różnie tam bywa. Ale w książce poza rodziną wypowiadają się też pracownicy. Posłuchajcie. Bob Clark, kierowca ciężarówki w Walmarcie w Bentonville w stanie Arkansas. Zacząłem pracować dla pana Waltona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, kiedy na drogach jeździło zaledwie szesnaście naszych ciężarówek. W pierwszym miesiącu uczestniczyłem w spotkaniu w sprawie bezpieczeństwa pracy, na którym jak zawsze pojawił się pan Walton. Było nas wtedy chyba z piętnastu kierowców, ale nigdy nie zapomnę, jak powiedział: jeśli zostaniecie ze mną przez dwadzieścia lat, to gwarantuję, że dostaniecie sto tysięcy dolarów w związku z programem udziału w zyskach. Pomyślałem, dobre sobie, Bob. W życiu nawet nie zobaczysz takich pieniędzy. W tamtych czasach ważne było to, ile dostaje się na rękę. A teraz? Kiedy ostatnio sprawdzałem stan mojego programu pracowniczego, miałem siedemset siedem tysięcy dolarów i nie widzę powodu, żeby jeszcze nie wzrósł. Szacuje się, że Walmart wypłacił w dywidendach ponad osiemdziesiąt miliardów dolarów od debiutu giełdowego w latach siedemdziesiątych, z czego szesnaście w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Spółka ma długą i bogatą historię dzielenia się zyskami z akcjonariuszami. Jakiś czas temu zresztą opowiadałem wam historię Trena Griffina, który przez dwadzieścia dwa lata obłowił się na programie akcji pracowniczych Microsoftu. Ale on był dyrektorem, a tutaj mówimy o kierowcy. Często mówię młodym ludziom i startupowcom, że powinni znaleźć właściwy pociąg i do niego wsiadać, bez patrzenia na to, czy mają miejsce przy oknie i w której klasie. Jeśli siedzisz we właściwym pociągu, który potrafi pojechać daleko, wygrasz. I tak, jeśli posiedzisz dłużej, zawsze można się oczywiście przesiąść, jak się nadarzy jakaś sposobność. No ale ten kierowca przepracował w Walmarcie dwadzieścia lat. Pokażcie mnie, gdzie dzisiaj ludzie mają taką cierpliwość. Z drugiej strony przez długie lata polityka dywidendowa Walmartu była przedmiotem zastrzeżeń analityków giełdowych, którzy podnosili, że Amazon nigdy dywidendy nie wypłacił. Przez długie lata nie wykazywał też zysków, a łączna kwota przeznaczona na skup akcji własnych była bardzo skromna. Cała forsa w Amazonie bardzo długo była ładowana na wzrost, po prostu. Ale rodzinny majątek Waltonów na dzisiaj jest szacowany na jakieś czterysta trzydzieści dwa miliardy dolarów, co czyni z nich według szacunków najbogatszą rodzinę na świecie. Więc chyba jakoś znieśli tą politykę dywidendową. Ale teraz sam Walton na temat transparencji. Od samego początku dzielimy się z naszymi współpracownikami większą liczbą informacji na temat wyników handlowych niż inne firmy. Tylko dzięki temu mogą wykonywać swoją pracę najlepiej jak umią. Muszą wiedzieć, co dzieje się w naszej sieci. O ile może trochę spóźniłem się z wprowadzeniem partycypowania w zyskach, o tyle byliśmy jedną z pierwszych firm w branży i nadal wyprzedzamy prawie wszystkich, która zdecydowała się wprowadzić w życie kon- koncepcję wzmocnienia pozycji pracowników poprzez dzielenie się danymi.
Właściwie nie mieliśmy wobec nich tajemnic. Zawsze informuję obsługę sklepu o tym, jakie tendencje przejawiają poszczególne wskaźniki w naszej firmie. Odkąd jednak podjęliśmy decyzję, że będziemy prowadzić firmę wspólnie z naszymi pracownikami w roli partnerów, to znacznie bardziej sformalizowaliśmy proces ujawniania danych. Dzielenie się informacjami i odpowiedzialnością jest kluczem do powodzenia każdego partnerstwa. No i Walton moim zdaniem jest tutaj zdecydowanie zbyt skromny. We wczesnych czasach ekspansja sieci była finansowana w taki sposób, że pracownicy danego sklepu mogli wkupić się do grona wspólników tego konkretnego sklepu, w którym pracują, do maksymalnie trzydziestu procent udziału. W trakcie debiutu giełdowego wszystkie te udziały zostały skonwertowane w akcji spółki e, matki, co wygenerowało spory bajzel prawnikom i bankierom inwestycyjnym. Niemniej partycypacja była i to od bardzo wczesnego momentu. Niektóre rewelacyjne biznesy generują takie rezultaty, że mogą sobie pozwolić na takie ruchy względem pracowników. Zbliżając się do końca, opowiem Wam o jeszcze świetnej takiej taktycznej polityce względem zakupowców. Znowu Sam Walton. Mój ulubiony program zamówień nazywa się Wypij piwo, którego sobie nawarzyłeś. Raz na trzy miesiące każdy zaopatrzeniowiec musi jechać do innego sklepu i przez kilka dni pracować w dziale, dla którego robił zakupy. Gwarantuję, że kiedy zaopatrzeniowiec będzie musiał sprzedać to, co nierozważnie zaproponował sklepowi, to już nigdy nie zamówi morza ciastek Moon Pie do Wisconsin albo ręczników plażowych do Hiawatha w stanie Kansas, miasta bez dostępu do morza. Po raz kolejny okazuje się, że obsługa klienta hartuje jak mało co i wcale nie trzeba w niej pracować, żeby mieć do tego hartowania dostęp. Cała książka jest genialna, ale opad szczęki zafundowała mi ostatnia strona. Posłuchajcie. Na koniec odpowiem na dwa powiązane ze sobą pytania, które ludzie stale mi zadają. Czy rzecz taka jak historia Walmartu mogłaby wydarzyć się dziś, w naszych czasach? Oczywiście, że może się wydarzyć ponownie. Gdzieś tam jest teraz taki ktoś, i to raczej jest ich wielu, kto ma dobry pomysł, koncepcję, która może zaprowadzić na sam szczyt. Historia taka jak Walmart będzie powtarzać się w przyszłości jeszcze nie raz, pod warunkiem, że znajdą się ludzie, którzy naprawdę bardzo chcą osiągać sukces. Wszystko jest kwestią nastawienia na cel, zdolności do ciągłego uczenia się i kwestionowania konwencjonalnych norm zarządzania biznesem. Już siedemset dziewięćdziesiąt pięć dni, policzyłem to, po premierze tej książki startuje największy konkurent Walmartu, czyli Amazon. Spółka słynąca z nastawienia na cel, zdolności do ciągłego uczenia się i kwestionowania konwencjonalnych norm zarządzania biznesem. Walton na łożu śmierci przewidział de facto jego powstanie. A być może nawet się do niego przyczynił, ponieważ Jeff Bezos wielokrotnie zachwalał książkę, o której wam dzisiaj opowiadam. Nie wierzycie? Dwa cytaty z Bezosa. Jeśli chcesz zrozumieć, czego potrzeba do budowy wspaniałej firmy, Made in America to lektura obowiązkowa. I drugi?
Sam Walton to wspaniały przedsiębiorca, który zbudował genialny biznes. Jego obsesja na punkcie klienta to coś, co wziąłem sobie mocno do serca. Bezos stoi na ramieniu giganta, giganta, który napisał tą książkę. Amazon oczywiście słynie ze swojej klientocentrycznej kultury, ale to nie jest tak, że ona zaczęła się w Walmarcie i została de facto przejęta i udoskonalona. Jeśli robicie w handlu detalicznym i jeszcze nie czytaliście Made in America, rzućcie wszystko i przeczytajcie tą książkę. Mógłbym tak jeszcze długo, ale tutaj postawmy kropkę, bo nie chcę wam streścić całej książki, tylko zachęcić do jej przeczytania. Jeszcze raz, Sam Walton, Amerykański sen. Serdecznie polecam wam tą pozycję i widzimy się w następnym odcinku.